Praktycznie każdy podmiot biznesowy, jak i każdy Polak jest potencjalnym i faktycznym klientem naszej firmy.
Niektórzy mówią, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku będzie wysłany ostatni list papierowy.
Klienci nie chcą być obsługiwani w miejscach, które budzą negatywne emocje.
Nie ma nigdy tak, że firma zmienia swój wizerunek, bo chce, tylko dlatego, że rynek od niej tego wymaga.
Tak potocznie przyjmuje się, że rynek pocztowy jest jeden, a tak nie jest, ponieważ rynek pocztowy to zarówno rynek listów, jak i rynek paczek, jak i rynek filatelistyki, jak i rynek handlu, ale również rynek usług finansowych, na którym Poczta Polska funkcjonuje. Poczta Polska, podobnie jak i inni operatorzy pocztowi w Europie, na świecie, podlega dokładnie tym samym trendom, które się dokonują, a te trendy to przede wszystkim jest digitalizacja, czyli przechodzenie społeczeństwa na usługi cyfrowe. Po drugie jest to liberalizacja rynku. W Polsce rynek paczkowy jest liberalny już od dłuższego czasu, natomiast w bieżącym roku nastąpiło uwolnienie również rynku listowego, także działamy na w pełni uwolnionym, konkurencyjnym, konkurencyjnym rynku. Odchodzenie od listu papierowego jest zjawiskiem powszechnym. Sfera e-substytucji, czyli zastępowanie listu papierowego listem elektronicznym, czy korespondencji papierowej szerzej korespondencją elektroniczną, będzie postępowała w tempie około pięć procent rocznie. Natomiast to zjawisko substytucji i korzystania z internetu ma również swoje dru-, ma swoją również drugą stronę, a mianowicie bardzo pozytywnie wpływa na rozwój handlu internetowego, który staje się motorem napędowym dla rozwoju obszaru paczkowego.
Jeżeli chodzi o rynek tradycyjnych usług pocztowych, czyli listowych i paczkowych, to nadal posiadamy faktycznie dominującą pozycję i z sukcesem przeszliśmy okres liberalizacji. Natomiast inna sytuacja jest na rynku usług kurierskich, gdzie konkurujemy z globalnymi graczami, którzy działają na całym świecie i tutaj jest bardzo ostra konkurencja. My posiada, nie posiadamy tutaj dominującej pozycji. Dopiero od dwóch lat odbudowujemy ją po utracie tego rynku kilkanaście lat temu.
Przewaga konkurencyjna Poczty Polskiej to jest oczywiście to, że ona jest wszędzie. E, My, mieszkając na przykład w dużym mieście, możemy mieć takie złudne wrażenie, że poczta już została w znacznej mierze zastąpiona przez na przykład usługi kurierskie, ale prawda jest taka, że, że tam, gdzie jest, usługi kurierskie są łatwo dostępne na obszarach silnie zurbanizowanych, natomiast tam, gdzie tego nie ma, no to Poczta Polska jest tym rzeczywiście łącznikiem ze, ze, ze światem. A więc poczta spełnia tę rolę i troszeczkę bierze na siebie, powiedzmy, prestiżu nawet państwa. Poczta była pierwszą usługą publiczną w ogóle przez państwo realizowaną. A słaba strona wynika w gruncie rzeczy paradoksalnie w znacznej mierze z tego samego. To znaczy poczta przez lata była czymś w rodzaju urzędu państwowego, a nie, a nie firmą.
Jeżeli chodzi o wyzwania, które stoją przed Pocztą Polską, to jest no przede wszystkim takie wyzwanie, aby klient, którego obsługujemy, nie traktował nas jako rzeczywiście firmę z poprzedniej epoki. Aby, aby rzeczywiście, żebyśmy stali się firmą postrzeganą przez klienta jako firma, która zaspokaja potrzeby tego klienta.
Główne wyzwanie Poczty Polskiej to jest mm, zmiana taka gruntowna sposobu myślenia ludzi tam zatrudnionych o tym, co robią. To nie jest, to jest z jednej strony jakiś element służby publicznej, ale z drugiej strony jest to usługa biznesowa, która musi być usługą najwyższej wartości, najwyższej jakości, która musi konkurować.
Już zorganizowaliśmy prawie tysiąc spotkań z pracownikami, kilkadziesiąt tysięcy pracowników w ramach szkoleń kaskadowych, w ramach spotkań kaskadowych było poinformowanych, a nawet powiem szerzej, to nie chodziło o samo poinformowanie, ale włączenie ich w proces ustalania celów, strategii, diagnozy oraz tego, co oni by chcieli, jak oni by chcieli, żeby ta firma wyglądała.
Ze względu na nasze walory, a mianowicie bardzo dużą sieć sprzedaży, przeszło osiem tysięcy placówek pocztowych, przeszło dwadzieścia sześć tysięcy listonoszy. Posiadamy gigantyczny potencjał wzrostu sprzedaży. Jeżeli chodzi o klienta biznesowego, to jest to, co w ciągu ostatnich dwóch lat zmieniliśmy zdecydowanie politykę sprzedażową, cenową i to, co na rynku usług pocztowych, logistycznych, kurierskich jest standardem budowanie usług szytych na miarę. Natomiast jeżeli chodzi o klienta indywidualnego, to jest kwestia rozumienia, lepszego rozumienia jego potrzeb.
Poczta Polska to listy, paczki, ale również bank oraz ubezpieczenia, a także firma pośrednictwa finansowego. Nasze cele strategiczne wyznaczone są przez naszą wizję. Mamy być liderem na rynku usług pocztowych, mamy być istotnym graczem na rynku usług finansowych, mamy być firmą o rosnących udziałach w rynku Kurier Ekspres Paczka Oraz liderem w zakresie logistyki gotówki.
Co ja bym zmieniła? Zmieniłabym na pewno kolor urzędu pocztowego, dlatego że szarość nie sprzyja nastrojom na poczcie.
Nie chciałabym, żeby na okienkach były szyby. Chciałabym mieć bliższy kontakt z klientem.
Pierwszy raz, kiedy weszłam tu na tą placówkę, to doszłam do wniosku, że musi być widać pracowników. To jest tak istotne, bo masz, kiedy się wchodzi i nie widzi się y, pracowników, nie widzi się obsługi, to tak jakby a, firma nie istniała, jakby jej nie było.
Powstanie nowego modelu placówki pocztowej, czyli tej, w której obecnie się znajdujemy, było takim najbardziej widocznym elementem tych zmian. Czyli zmiana urzędu pocztowego, w którym klient jest petentem, w przyjazną i nowoczesną placówkę pocztową.
W tej chwili stanowiska są otwarte, klient dobrze widzi pracownika, pracownik bardzo dobrze i słyszy, widzi i słyszy klienta. Takim elementem przestrzennym, który był głównym akcentem, było zerwanie ze szybkami, z przegrodami, z wszelkiego rodzaju takimi okienkami, typowymi okienkami, które, z którymi do, tych, do tej pory mamy do czynienia na pocztach. Poczta miała stać się otwarta dla klienta, miała być firmą usługową, która świadczy usługi dla ludności, czyli klient miał być tą osobą ważną w poczcie.
Wizerunek poczty ma bardzo ciekawą specyfikę. Badania pokazują, że klienci często spontanicznie narzekają na pocztę, mówią o długim oczekiwaniu na obsługę w kolejkach, o listonoszach, które, którzy wrzucają awiza do skrzynek. Natomiast w tych samych badaniach, kiedy klienci są dopytywani o szczegóły związane z konkretnym doświadczeniem, z konkretną obsługą w placówce Poczty Polskiej, okazuje się, że dopytywani bardziej szczegółowo podają coraz więcej pozytywów związanych z funkcjonowaniem poczty. Poczta jest postrzegana jako instytucja stabilna, znana o ugruntowanej tradycji i pozycji rynkowej. Natomiast często wskazywane są jej wady w kontekście jakości serwisu, związane chociażby z terminowością. Na poziomie repozycjonowania e, chcemy zdecydowanie poprawiać postrzeganie poczty w takich aspektach jak jej nowoczesność i jak jakość serwisu.
Jesteśmy w tej chwili w strefie dwudziestoczterogodzinnej. Jest to strefa samoobsługowa, gdzie klienci mogą sami nadać i wysłać paczki. Jest to nowość w poczcie.
Porównując y, znak Poczty Polskiej do logotypów operatorów zagranicznych, y, widać było wyraźnie archaiczność tego znaku. To jest wyraźna zmiana, ponieważ poprzedni niebieski znak y, istotnie różni się od obecnego czerwonego. Natomiast paradoksalnie jest to powrót do wielowiekowej tradycji poczty, gdzie czerwony jako kolor monarchy towarzyszył poczcie od zarania jej istnienia.
Kwestia rebrandingu placówek pocztowych to nie jest kwestia tylko satysfakcji, pokazania nowej twarzy poczty, ale za tym kryje się głębsza filozofia i po prostu uzasadnienie biznesowe. Nowy wizerunek to lepsze emocje, lepsze emocje to lepsza satysfakcja i chęć do powrotu do tego miejsca.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja chciałam wysłać priorytetem list polecony.
E, Ma być z potwierdzeniem odbioru.
Bez potwierdzenia odbioru.
A może życzy Pani sobie potwierdzenie doręczenia na S M S a lub maila?
A to tak można? To bardzo proszę. Super.
Zarówno klienci, jak i pracownicy w nowych wnętrzach inaczej się zachowują. Wnętrza, ich, ich poziom, ich standard wpływa na zachowanie ludzi. No, to nie jest nic nowego, ale tutaj bardzo wyraźnie dało się to zauważyć. Nawet w przypadku jakichś kolejek, gdzie bardzo często denerwujemy się, że musimy czekać i tak dalej. Te sytuacje stały się sporadyczne. Nie, nie ma, nie ma już takich wielkich nerwów. Poza tym no, chyba również istotne jest to, że przyjemnie jest nawet chwilę poczekać w, przyjem- w miłym, eleganckim wnętrzu.
Przeprowadziliśmy badania y, związane z funkcjonowaniem pierwszych pilotażowych placówek nowego typu y, i wyniki tych badań są zdecydowanie pozytywne. Y, Najbardziej uderzający jest fakt, że tak jak klienci generalnie kojarzą pocztę stereotypowo z kolejkami, tak nowe placówki, takie jak ta, kojarzone są przede wszystkim spontanicznie z brakiem tychże kolejek.
Zmiany, które zachodzą w Poczcie Polskiej, są bardzo intrygujące, bo to jest marka, która ma swoją historię ciągnioną przez setki lat. Natomiast w polskim wizerunku ona jest bardzo mocno skojarzona z takimi niesympatycznymi czasami, z naszą przeszłością. I teraz, tak jak kilka marek, które w Polsce przepięknie się przemieniło w ostatnich latach, ona szuka swojego miejsca, szuka swojego nowoczesnego wizerunku, swojego nowego obrazu. I to, co jest najfajniejsze chyba w tej chwili, w tej całej przemianie, to jest takie bardziej otwarte podejście na potrzeby ludzi. Widać, że to jest marka, która zaczęła słuchać potrzeb rynku i która tak symbolicznie przestała się odgradzać tą magiczną, szklaną szybą przede mną, także ja się czuję intruzem po drugiej stronie, zasłoniętym przed panią, która łaskawie wyda mi swoją przesyłkę. To jest kluczowa zmiana.